Jedziemy. Jedziemy, ale coś jest kiepsko naładowane, bo widzę. Będziemy chyba korzystać z, z powerbanka będziemy korzystać. Ach ty Karol, coś z tym wstecznym to jest. No, muszę coś z tą rurą zrobić, bo brzęczy piernik. Dosłownie. Już tyle czasu i ciągle nie ma czasu albo pogody. Sobie tutaj śle, Ślężno, bo tam to rondo. Tak ogólnie to jest ładna pogoda, szanowni państwo, bo niebo praktycznie bezchmurne, takie troszkę sinawe jest, no. Słońce jest, no ale niestety trzy jest, poprawiło się. Na trzy stopnie. No, no jest nie za ciepło, no. No ale, ale jest jak jest. O, pojadę na pocztę. Paczkę wczoraj ode, odebrał. No ludzie, to, z, to z, ze spacerku pojedziemy do Piaseczna.
Z tyłu ze mną Land Rover, ale tak niektórzy to bezczelnie są, ale to warszawska rejestracja. Miałem ponad sto metrów ode mnie był. To przyspieszył specjalnie, żeby mnie dogonić. A ja już ostro dałem, bo wiedząc, no, no może być różna szybkość, nie? Ale to właśnie takie bezczelne jest zachowanie tych nowobogackich. O, Peugeotik. Ale trzysta siódemka komuś. Chciałbym zmienić na trzysta siódemkę, bo jest szerszy i wyższy, jak to się mówi. Ale z silnikami jeden cztery nie ma, jeden sześć tylko jest. Gdzieś tu baterię załatwisz.
Drugą. Pytałem się do sprzedawcy na Allegro, żeby pan zobaczył, jakie wymiary, tak, co i jak, i porównał. Do tej pory nie mam odpowiedzi i to jest o kultura sprzedawców. Bo jeżeli ma te same miejsca do tak zwanego, powiedzmy, kontaktu elektrycznego, to nie ma problemu. A jest na przykład węższa, cieńsza, to zawsze można coś wsadzić i się będzie trzymać. No ale oni są fachowcy, to jak coś już pomyśli, że nie, to nie sprzeda. Mhm. Kupiłem sobie dwadzieścia deko takich fajnych ciasteczek, o, bo lubię je, ale nie przesady, bo kurczę, pieczę, bebek będzie mnie bolał.